W tym roku już po raz 9. odbył się Festiwal Kobiecości Kobieta z Wiggorem. Tym razem jednak towarzyszył mu analogiczny projekt dla mężczyzn Fenomen.
Spodziewaliśmy się tak dużego zainteresowania naszym projektem, fenomenem, także warsztatami, które organizujemy. Zapisy rozeszły się w jeden dzień, chociaż przewidzieliśmy 4. Cały fenomen jest skierowany tylko i wyłącznie do mężczyzn. Paintball jest częścią projektu Fenomen właśnie. Z tego względu jest on skierowany tylko i wyłącznie dla kobiet. Warsztaty, atrakcje przewidziane dla kobiet, zawiera rozpiska kobiety z wiggorem i ten projekt jest skierowany właśnie do nich.
Podczas warsztatów i spotkań uczestnicy mogli się sprawdzić w różnych dyscyplinach, np. w paintballu.
Tutaj mieliście okazję oglądać połączenie paintballu sportowego z paintballem leśnym, ponieważ jest tu parę drzew. Ogólnie paintball sportowy, tak jak widzicie na polu, jest to po prostu gra na balonach. Są w Polsce dwie ligi ogólnopolskie, PPLH, PPXL. Odpowiednio zapraszam na strony internetowe pplh.pl i ppxl.pl.
A po wyczerpujących zmaganiach impreza przeniosła się do klubu Obsesja.
Kobieta z wiggorem to jest najgenialniejszy, cudowny projekt świata, który robiłam w zeszłym roku. Są to 4 dni specjalnie dla kobiet i także zapraszamy wszystkich i wszystkich, a imprezy są najlepsze na świecie w całym roku.
Zabawę podkręcały liczne frywolne konkursy. Kobiety mogły wykazać się na parkiecie tanecznymi umiejętnościami, nawiązując bliższe relacje z partnerami. Natomiast mężczyźni próbowali swych sił jako zdobywcy damskiej bielizny. Entuzjazm towarzyszący przybyłym do klubu podzielali także organizatorzy imprezy.
Jestem mega szczęśliwa, że zapełniliśmy cały klub. Było bardzo wiele uczestników warsztatów FenoMENu i kobiety z wiggorem i to mnie bardzo, bardzo cieszy ten wynik.
Fenomenalna impreza zakończyła się z wiggorem. Oby i w przyszłym roku była równie udana.
Pozdrawiamy Kampus TV!